Podziękowania dla mojego synka Aleksandra, który pożyczył mi na testy swoją prywatną konsolę. To właśnie dzięki Olkowi ja mogę przetestować omawiany dziś sprzęt, a wy możecie te testy zobaczyć. Dzięki, Olciu, super gość z ciebie. Czołem, drużyna tu Pencz, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dziś pokażę wam, jak wypadałoby robić dobre klony retro sprzętu. Sprzętu nielicencjonowanego przez wielkich rynku gamingowego, a takiego produkowanego na dużo mniejszą skalę. No i rzecz jasna tańszego niż wersję Mini Classic Super och ojej. A to oznacza, że odcinek będzie recenzją. Tak dokładnie, bardzo poważny, sztywny i mocno po czasie. A poświęcony będzie takiej oto, myślę, całkiem ciekawej konsoli od Hyperkin. Ciekawej, bo konsola ta to model retron, nie mylić z Rentonem dwa H D, a to oznacza, że sprzęt potrafi udawać konsolę Nintendo Famicom oraz Super Nintendo Super Famicom, czego rzecz jasna Renton nie potrafi też dlatego, że nie udaje. Do tego obsługuje oryginalne pady od wspomnianych konsol, a jakby tego było mało, to potrafi jeszcze wysyłać sygnał audio-wideo na telewizor po kablu H D M I. No i powiedzcie sami, czy to nie jest taki mały wypasik? Jest wypasik i to nawet taki niemały, tak uważam. Ale oczywiście to nie wszystko, co potrafi ta konsola, zatem jeżeli chciałbyś, drogi widzu, wszyscy mówią drogi widz, a jest tani widz? No ciekawe. No ale nieważne, drogi czytanie, jeżeli chciałbyś, widzu, zobaczyć ten sprzęt z bliska i zobaczyć, co potrafi, zapraszam do obejrzenia odcinka i pamiętaj, nie bądź sknera, subik, łapka i komentarz. Już teraz. W porządku zatem, lecimy z tematem. O, całkiem ładny rym wyszedł. I zaczniemy od tabelki mądrości, żeby nakreślić wam, co ta konsola według producenta potrafi oraz co oferuje. A powiem wam, że trochę tego jest. Więc według producenta konsola obsługuje kartridże z dwóch platform, czyli ośmiobitowego N E S-a Famicoma, tego drugiego z użyciem odpowiedniej przejściówki na kartridż, lub szesnastobitowego S N E S-a Super Famicoma. Posiada złącza pozwalające na podłączenie oryginalnych kontrolerów z tych konsol. W zestawie z konsolą dostajemy dwa pady klasy premium, Cadet i Scout, wzorowane na oryginalnych padach od konsol N E S i S N E S. Długość kabli i padów to około trzy metry. Warto to zaznaczyć. Obsługuje systemy P A L oraz N T S C z wyborem za pomocą przełączników umiejscowionych na spodzie konsoli, osobnych dla każdej z platform. Posiada możliwość generowania obrazów w proporcjach szesnaście na dziewięć, czyli popularny dziś widescreen, lub cztery na trzy, czyli popularny kiedyś letterbox. Wyboru dokonujemy przełącznikiem z tyłu konsoli. Posiada analogowe wyjście audio-wideo composite, czyli popularny cinch, ale również cyfrowe H D M I emitujące obraz w rozdzielczości siedemset dwadzieścia p, co ułatwia podpięcie konsoli pod telewizor. Zasilana jest po złączu U S B, a do jej zasilenia wystarczy złącze U S B z telewizora, zalecany jest jednak dodatkowy zasilacz pięć woltów jeden amper. Oprócz oryginalnych kartridży obsługuje również tak zwane everdrive'y, czyli ładowarki obrazów gier z karty S D. To co, tabela mądrości robi wrażenie? Ale generalnie dziwne nie jest, że producent rozpisuje się w superlatywach o swoim sprzęcie. Zatem nie omieszkamy to sprawdzić podczas testów, a tymczasem przechodzimy do rzutu okiem z bliska, zaczynając od unboxa. No bo pudło. Jak wygląda pudło? Wygląda tak. To nie pudło, to bardzo ładne pudełko. Na froncie widzimy konsolę.
Z każdej strony, z tyłu oczywiście mamy skróconą instrukcję, jak to działa, z czym to działa, co wymaga, czego nie. I od boku mamy po prostu same info, jaka to jest konsola. Nad pudełkiem nie ma co się rozwodzić, oprócz tego, że jest ładne, zgrabne, całkiem spoko. Zatem otwieramy po kolei, wyciągnę, pokażę wam, co jest i za chwilę przejdziemy do rzutu okiem. Zobaczymy to z bliska wszystko, bo tu jest co oglądać. Taka karteczka, za momencik. Mamy oczywiście samą konsolę, która wygląda następująco. Oczywiście to za momencik, jak mówiłem. Wszystko jest w takich wytłoczkach. Mamy jeszcze pad numer jeden, Scout albo ten drugi, nie wiem, ale ten do N E S-a, numer jeden pad. Mamy pad numer dwa do Super Nintendo, czy tam Super Famicoma. Takie oto pudełko. W tym pudełku, nie będę go otwierał, w tym pudełku mamy kabel composite, mamy kabel H D M I i mamy kabel U S B do zasilania konsoli. W innych zestawach mamy zasilacze, które są wymagane na inne rynki, nie na nasz. Na nasz rynek nie ma zasilacza, trzeba sobie go zapewnić samemu, także to mamy w tym pudełku. No i mamy oczywiście jeszcze instrukcję, do której przejdziemy również za moment. Zatem zapraszam do stołu, zobaczmy, cóż ciekawego tam się dzieje. No dobrze, słuchajcie, zaczniemy może najpierw od pada numer jeden. Pada numer jeden, który jest podpinany do konsoli w przypadku używania jej w trybie N E S Famicom, czyli Nintendo. Pad jest wzorowany na padzie od Nintendo, jest praktycznie identyczny, z tą różnicą, że tutaj ma takie fajne wyżłobienia i tutaj ma takie fajne ścięcia. Te ścięcia są dla tych konsol bardzo takie charakterystyczne. Konsola również ma te ścięcia fajnie, przez to fajnie się też tego pada tej trzyma. Tutaj pod palcami nie czuć tych rantów, nie bolą tej paluchy. To jest fajnie zrobione, fajnie przemyślane. Pad jest wzorowany na padzie od N E S-a, bardzo podobny. Nawet wymiarami jest taki sam, bym powiedział. Nawet kabelek jest wypuszczony w tym samym miejscu, co w oryginale. Od frontu mamy napis Hyperkin, mamy dwa przyciski niebieskie. Niebieskie, tak jak było to w przypadku S N E S-ów na rynek amerykański. Natomiast tutaj mamy niebieskie, Start Select i y, krzyżak plastikowy. Wszystko to wchodzi fajnie, płynnie, miękko. Wszystko jest oparte na gumkach przewodzących. Tego praca jest bardzo przyjemna. Plastik jest tutaj obudowa, plastik A B S jest przezroczysty, ciemny. Kolor, konsola też jest w takim kolorze. Spód wygląda następująco. Mamy też niby proste, natomiast tu są fajne wypustki. Te wypustki, takie dwa zgrubienia, one ułatwiają jakby trzymanie tego pada. Fajnie się przez to ten pad trzyma, no i mamy informację. Całkiem spoko, dobrze to jest zrobione, widać tutaj kabelek idzie w środku przez tą obudowę, ale naprawdę jest bardzo fajna. Materiał jest bardzo dobry, ten A B S świetny, tutaj nic nie skrzypi, nic nie trzeszczy, nic się nie poddaje. Jakość tych padów jest pierwsza klasa. One są naprawdę z wysokiej półki. Także mamy tutaj pada do N E S-a, jak wspomniałem, i jest tutaj praca tego bardzo ładna. Wszystko fajnie chodzi. Ten krzyżak jest tak jak w oryginale. Tu już wszystko jest tak, jak powinno być w oryginale. Jego praca jest porównywalna nawet jak oryginalnego pada. Pad numer dwa do konsoli Super Nintendo, czy tam Super Famicom, prezentuje się następująco. Po raz kolejny wzorowany jest na padzie od Super Famicoma w tym wypadku, czy Super Nintendo, bo są podobne te pady. Jest wykonany znowu identyko, identycznych rozmiarów, z tym, że oczywiście tutaj ma takie te użebrowanie, że tak powiem. No i nie ma tych wybrań takich, bo ten pad już tego po prostu nie ma zrobionego. Od spodu, bo widzicie, te pady są zwykłe płaskie, natomiast ten pad po raz kolejny ma takie wybrzuszenia ułatwiające jego trzymanie. Bardzo fajnie też jest wykonany. No i front mamy cztery przyciski, identyko jak w tym padzie, tylko że kolorystyka jest niebieska, tak jak w poprzednim. Mamy Start Select, dokładnie to samo, i krzyżak, dokładnie to samo. Pracuje to bardzo podobnie na gumkach jak te oryginalne. Jest to wykonane bardzo podobnie, z tym, że muszę powiedzieć wprost, gra się na tym odrobinę gorzej niż na oryginalne. Z tytułu tego być może, że one są jeszcze niewypracowane, to wszystko chodzi sztywno, z czasem się może wypracuje. Co mam na myśli mówiąc, że gorzej? Street Fighter i Shoryukeny Hadoukeny nie wychodzą mi na tym padzie. Za Chiny nie wychodzą mi, na tym, no to wiadomo, na N E S-ie to nie. Ale na tym mi nie wychodzą, nie wiem czemu. A wszystko inne super, on jest naprawdę fajnie zrobiony, mamy L-kę, R-kę, tak samo jak w oryginale tutaj. Naprawdę fajnej jakości, po raz kolejny nic nie trzeszczy, nic nie lata, bardzo dobry A B S, bardzo dobry materiał, przyciski bardzo fajnie pracują. To wszystko jest ok, mięciutko, naprawdę fajnie. Wykonanie pierwsza klasa, natomiast on jest bardzo sztywny, niewypracowany jeszcze. Być może, mam taką nadzieję, z czasem się wypracuje, ale tego oczywiście, no nie wiem. To co jeszcze było w zestawie, to taką dostajemy taką ulotkę Play well, thank you for your purchase and support. Dostajemy oczywiście też w zestawie samą konsolę, która prezentuje się tak. Ja mam wersję właśnie tą taką przezroczystą, czarną. Ona jest rozmiarów tak naprawdę konsoli S N E S, oryginalnej konsoli S N E S czy Super Famicom, nie tej na rynek amerykański, tamtej nigdy nie widziałem, tak jak nasza palowska lub też japońska wersja tej konsoli. I tak jak mówiłem, z tej strony mamy ścięcie, widzicie, to ścięcie jest z logiem H, to H tutaj nam się zapala, diodka to jest sygnałowa, sygnalizująca działanie sprzętu. Fajnie to jest wykonane, fajnie to jest zrobione, bardzo fajny akcent. Od góry mamy to samo użebrowanie, które się przewija tutaj przez te pady. Ten akcent jest zachowany też tutaj, bardzo fajnie. I co? Mamy kolor taki przezroczysty, ciemny i taki, wy widzicie to jako taki fioletowy, natomiast to jest taki bardziej w róż wpadający odcień. Przyciski też wyglądają na fioletowe. U was na kamerze one są takie bardziej jakby różowe, nie wiem jak nazwać, ja to nazywam różowe, o, i tak to zostawię, jestem facet, to wiecie, różowe. I mamy od góry kartridże, złącze na kartridże N E S-a, proszę bardzo, a u góry na dole mamy na Super N E S-a lub Super Famicoma, tak to wygląda. Klapki wykonane są, kiedyś miałem do czynienia z taką konsolą multi, pożyczoną na testy, nie pamiętam już jej nazwy, i tamte klapki, to wszystko było chamsko wykonane, tak dziadowsko, to jest super, normalnie super wykonany sprzęt. Bardzo, bardzo dobrze wykonany, tutaj nie ma się czego przyczepić tak naprawdę. Przycisk reset mamy i mamy przełącznik. Do góry mamy tryb N E S, na środku wyłącznik, na dole mamy Super N E S. Wkładamy kartridże, możemy obsadzić dwa, dwa kartridże. Wybieramy sobie, jaką konsolę chcemy uruchomić, ta się uruchamia. Albo N E S, albo Super N E S, Super Famicom. Tyle w temacie, jeżeli chodzi o front tej konsoli. Na spodzie mamy wentylację. Konsola emituje troszeczkę ciepła, tędy się to ciepło wydostaje. I mamy tak, przełącznik na N E S-a, P A L N T S C. Tutaj wybieramy tryb konsoli, P A L lub N T S C, zależy jaki kartridż obsadzimy w slocie. I mamy Super Nintendo P A L albo N T S C. Przed y, uruchomieniem konsoli wybieramy sobie, jaki chcemy tryb, P A L czy N T S C.
I w tym trybie nam się konsola uruchomi. Jest tak, że jak uruchomimy na tej konsoli kartridż palowski, on się może uruchomić, nie każdy się uruchomi. Może się uruchomić, natomiast może walić glitchami graficznymi. Należy sobie uruchamiać taki kartridż, jaki mamy włożony w slot, taki tutaj tryb wybieramy, czyli P A L, P A L, N T S C, N T S C, żeby to było sto procent kompatybilne i działało jak należy. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o spód. Jeżeli chodzi o tył, mamy złącze zasilania U S B, mamy sygnał composite na trzy incze, wypuszczam tędy, composite lewy i prawy audio, mamy wyjście H D M I obrazu i mamy przełącznik proporcji widescreen albo cztery na trzy, szesnaście na dziewięć i cztery na trzy. Ja wybieram w tych konsolach zawsze cztery na trzy, z tego powodu, że po prostu tak ten obraz powinien wyglądać dla mnie z tych starych, klasycznych konsol cztery na trzy, nie szesnaście na dziewięć, ale każdy sobie może wybrać, jaki uważa za stosowny. Tym oto przełącznikiem to robimy. Tak wygląda tył, a jeżeli chodzi o front, złącze, dwa złącza na pady Super Nintendo i dwa złącza na pady Nintendo N E S Famicom albo S N E S Super Famicom. Tutaj pasują pod te złącza, tak jak mówiłem, na przykład bierzemy pada od konsoli Super Famicom, prawda, bierzemy, wpinamy, ciach, jest i możemy sobie grać. Działa to bez problemu na standardowym padzie od Super Famicoma lub też bierzemy sobie pada od N E S-a, wpinamy tutaj w to złącze, prawda, i jest, i śmigamy sobie na oryginalnym padzie od N E S-a, które mimo wszystko, że te są dobrej jakości i nie ma się czego przyczepić, te wiadomo, że są lepszej jakości, tak? I tutaj jakby nie ma co się tutaj, prawda, rozwodzić. I teraz tak, jeżeli ktoś posiada konsolę tak jak ja, tego typu, te starsze, klasyczne, oryginalne konsole, i kupi tą konsolę, dostanie w zestawie dwa pady, to może sobie ze swoich konsol podłączyć dwa pady, które, które miał ze swoimi konsolami i one będą działać bez problemu. Pierwsza klasa, mi się wydaje. Możemy podpiąć cztery pady od razu, może być podpięte to na stałe i możemy sobie tylko wybierać, grać na dwóch graczy system, to nic tutaj nie koliduje. Nie musimy nic odpinać, jeżeli chcemy grać na danym systemie. Możemy wpiąć oczywiście też bezprzewodowe wersje emitujące sygnał, takie nadajniki do padów, odpowiednim padem bezprzewodowym na Bluetooth sobie grać bez problemu. Ta konsola z wszystkim tak naprawdę e, działa. Minus takiej obudowy jest, jak widzicie, już są rysy gdzieś, nie? Niestety tego nie utniesz, bo to jest taki matowy, matowy, chropowaty troszeczkę materiał, który niestety, ale widzicie, łatwo się rysuje. I już była używana chwilę i już tutaj jest porysowana. Z czasem pewnie to będzie wyglądać gorzej, ale no niestety, no to słuchajcie, to jest konsola, która jest używana do grania. Co ja tu będę wam, prawda, tutaj ściemniał, że, że to będzie inaczej. Tak po prostu będzie, no i tyle. Na sam koniec jeszcze oczywiście mamy instrukcję. Instrukcja jest taka skrócona, nic więcej nie potrzeba, dostajemy jeszcze naklejkę. Opisane wszystko to, o czym mówiłem przed chwilą, także nie będę się tutaj rozwodził. I tylko jeszcze jest informacja, że do zasilania konsoli producent zaleca użycie zasilacza odpowiedniego. Nie ma tutaj tego zaznaczonego chyba gdzieś jest. Strongly recommend we use U S B wall A C adapter that has a minimum output of pięć volt jeden amper. I ten jest polecany. Natomiast mi działa to normalnie z, z gniazda U S B. Z gniazda U S B normalnie to śmiga sobie yy, z telewizora i jest dobrze. Teraz tylko pokażę Wam, że na przykład bierzemy sobie Super Everdrive'a, który pasuje nad mi kolorem, proszę bardzo, do Super Nintendo. Obsadzamy tutaj, jest, siedzi, siedzi. Bierzemy sobie na przykład Krzysio Karta, proszę bardzo, Krzysio Karta, obsadzamy w drugim porcie.
Siedzi i możemy sobie pykać. Wybieramy sobie tylko, którą konsolę chcemy uruchomić i odpalamy i gramy. I tyle w temacie. Tak się prezentuje cały ten sprzęt. Oczywiście źle obsadziłem. Tak się prezentuje cały ten sprzęt, tak to wszystko wygląda, także jak najbardziej super. No i oczywiście jeszcze możemy, bo on taki tutaj wpięty w środku y, cartridge z Super z Famicoma, z adapterem od razu taki, tutaj też wam pokażę, jak to później działa, także spoko, takie też coś pasuje, bez problemu. Nie wepniemy kartridża od Famicoma, no bo nie ma takiego złącza, tak, one są inne, takie, są bardziej podobne do tych S N E S-owych, natomiast mamy z adapterem albo oryginalne N E S-owe, takie Everdrive, albo z adapterem wpinamy karty od Famicoma, też to będzie działać bez problemu. Dobra, słuchajcie, troszeczkę warunki spartańskie, trochę przestawiłem się w, w kadrze, usiadłem w innym miejscu, widać tutaj kamerę, którą nagrywam ekran. Dlaczego nagrywam ekran dzisiaj? Dlatego, że konsola, na konsoli chcę pokazać wam obraz P A L i N T S C, pięćdziesiąt sześć herców. Jeżeli będę to zmieniał w trakcie tutaj, e, prawda, obsługiwania tej konsoli, no to graber będzie mi głupiał co chwilę, będę musiał to wyłączać, zmieniać, przełączać, uruchamiać ponownie, zmieniać U S B i tak dalej. Dużo z tym wszystkim roboty, dlatego dziś oglądamy ekran po prostu telewizora. Czasami gdzieś cisnę może z grabera, jak mi się uda. Uruchomiliśmy, naszym oczom ukazuje się taki oto widok i mamy, jak widzicie, mam nadzieję, wpiętą konsolę, e, w konsolę wpięty cartridge na N E S-a. Palowski, oryginalny składanka popularna trzy w jednym, tak? Mario, Tetris i World Cup. I widzimy na ekranie właśnie tutaj menu wyboru. Jest to cartridge palowski, konsola działa w systemie P A L. Proszę bardzo, i uruchomiła ten cartridge. Uruchomimy Super Mario Bros. Zobaczymy, jak działa. Oczywiście w dłoń pad od y, wersji na N E S-a, Scout albo ten drugi, nie pamiętam jaki to jest. I gramy. Czy to działa? Proszę bardzo. Śmiga jak należy. Działa jak fabryka chciała, chciałoby się powiedzieć. Także wszystko jest dobrze. Jeden etapik albo kawałek etapiku i zmienimy grę na inną. Natomiast jak widzicie, wszystko jest jak najbardziej poprawnie. Także cóż, no cóż, jest dobrze. Oczywiście tutaj w tej konsoli mamy do czynienia z N E S on a chip, w przypadku konsoli N E S. Zatem tak to widać, Mario jest zamiast taki inny kolor, to jest taki brązowy. No i, no, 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 no i tak, tak to niestety jest, jeżeli chodzi o emulację, miniaturyzację i inne tego typu rzeczy. Natomiast, czy to przeszkadza? Muzyka gra szybciej, tak grać powinna tak naprawdę. Etap mamy zaliczony, zatem tyle w temacie. Teraz tak, wyłączam konsolę, wyciągam cartridge z Marianem i teraz wepniemy sobie cartridge na Super Famicoma, wepniemy sobie cartridge z, z grą, yy, składanką Super Mario All Stars, to się nazywa Super Mario Collection. Uruchomimy wersję teraz na konsolę Super Nintendo, czyli Super N E S, cyk, w systemie N T S C to działa, proszę bardzo. Czy to, czy to zadziała, czy to pójdzie?
Proszę bardzo, mamy odpalonego Super Mario Collection. Chwileczkę muszę poczekać, aż mi się klatkarz ustawi. Powinno być dobrze, tak jest. Uruchamiamy. Jest Mario, Mario na Super Nintendo, proszę bardzo, z tej samej konsoli. Także, no cóż, już sobie grałem, żeby nie było, bo wersję save. Jest tylko jeden pad podpięty, także wersja na jednego pada. No i zaczynamy od jakiegoś tam etapu dalszego. Tak to wygląda, bo może w tym momencie pokażę wam, jak wygląda ten obraz z, ze złącza H D M I w te siedemset dwadzieścia p. Obraz jest bardzo ładny, natomiast konsola ma takie, takie coś, że nakłada fabrycznie taki delikatne rozmycie, żeby nie pokazywać może w całości tych mm, ostrych kantów. O, ostrych kantów, to jest dobre określenie. Zatem po prostu obraz jest delikatnie rozmyty. Nie przeszkadza to. Ja oczywiście wolę takie pixel perfect, wiecie, ostre, ostre takie piksele. Natomiast nie przeszkadza mi to. Może, może być, jest dobrze. Ważne, że to działa. Czyli mamy już odpalonego po prostu, e, mieliśmy karta Palowskiego z N E S-a, mamy karta N T S C z konsoli S N E S, troszeczkę nie po kolei. Natomiast teraz, jak dojdę do końca tego bonusu, spadłem z chmurki, a to peszek. Odpalimy e, innego kartridża. Tym razem przejdziemy do kartridża, którym będzie, tutaj mam, e, jak mówiłem już wam, zrobię pauzę, tutaj mam, o japońskie jak a propos, tutaj mam wpiętego pada od, pada, mam wpiętego karta od super, od Famicoma, wpiętego w taki adapter, żeby pasowało to do złącza tego N E S-owego. Także wyłączam konsolę. Konsola nie posiada rączki do wyciągania żadnego uchwytu, do wyciągania kartridży, to trzeba radzić sobie tak. Proszę bardzo, weszło to i uruchamiamy w trybie N E S. Poszli. Proszę bardzo, w trybie N E S działa to. To jest ten taki padzik, aha, nie ten pad. <laughs> Widzicie, on samo, sam przełącza. Teraz mamy w tym trybie. E, teraz mamy ten taki cartridge Super Games. E, on był dostarczany do konsoli takiej na H D M I, którą dostałem kiedyś. E, i on działa. On jest w wersji, jak mówiłem, na Famicoma, natomiast adapter i to działa. Także proszę bardzo, bardzo dobrze, odpalimy sobie, wiecie co? Odpalimy sobie oczywiście to, co powinienem odpalić w tej konsoli, czyli to. Tak. Chwileczkę zagram i zmienimy cartridge. Tym razem zmienimy już na ładowarki z S D, żeby pokazać Wam, że ładowarki również obsługuje, czyli Everdrive'y. Proszę bardzo, śmiga, śmiga, działa, proszę pana, działa wszystko jak należy. Jeżeli mi się uda, to teraz też pokażę Wam, jak wygląda obraz po H D M I z N E S-a, który również jest, uważam, bardzo ładny, aczkolwiek tak, rozmyty ponownie. Jednak, jak mówiłem, to w niczym nie przeszkadza. Jest bardzo dobrze. Co więcej, konsola nie pro-, powoduje żadnych problemów z kompatybilnością. E, tutaj to wszystko działa dobrze, muzyka gra szybko. E, jeżeli ur-, czasami mam jakieś słabe klony, to potrafi to działać naprawdę źle. E, gdzieś muzyka działa za wolno lub coś się dzieje. Tutaj widzicie kolejny tytuł, wszystko śmiga jak należy, nic się nie muli, dlatego ładnie wygląda, tak?
Jak na emulacji, no ładnie wygląda, nie ma się czego czepiać. Uważam, że jest bardzo, ale to bardzo dobrze. Także tak, tak to wygląda. Oczywiście jak contra, to nie, nie omieszkam sobie pograć. Przecież jak żeby inaczej, panie, tak inaczej się to się nie godzi, inaczej jak, nie, jak, jak można nie grać. Odpalisz kontrę i nie grasz, to się nie da, także chwileczkę, momencik. Kawałek tutaj, tutaj, bo to nie jest odcinek typowo gamingowy, taki, że sobie gram, natomiast stwierdziłem, że wam pokażę, bo, bo czemu by nie, kawałek mogę pograć. Działa? Działa to, proszę pana. Działa jak należy, bym powiedział. Tak, mamy bossa końcowego, którego już nie będę przechodził. Także widzicie, mamy cartridge z Famicoma uruchomiony. Akurat składanka, ale cartridge z Famicoma, który działa. Wyłączamy konsolę. W tym momencie wpinam y, Krzysio Karta. Tak, krzysio kart, czyli ładowarkę z S D, czyli popularnego Everdrive'a na N E S-a. Włączamy konsolę. Proszę bardzo. Czy to pójdzie, czy to pójdzie, czy to aby pójdzie? Pójdzie? Oczywiście, że poszło. Nie mogło być inaczej. No i mamy wszystkie te gry, tak? Uruchomię sobie U S A, bo konsola działa w trybie N T S C. Yy, U S A, wchodzę w katalog U S A, no i mamy tutaj, prawda, wszystkie te gry, które są tutaj różne, różniste, jakie sobie tylko chcemy, a więc odpalę sobie jakąś grę. Nie wiem, jaką miałbym odpalić. Niech to będzie cokolwiek, słuchaj. Słuchaj, znowu skaczesz. Niech to będzie cokolwiek, co znam. Żeby było lepiej, to może coś, co znam. Yy, nawet już wiem, co to będzie. Castle, Castlevania, Castlevania, Castlevania trzy. Proszę bardzo, Dracula. A, not supported. No to dobra, może być to. Wciskamy przycisk A. W tym momencie, jak może wiecie, cartridge Krzysio Karty, gdy ładuje obraz, na oryginalnym N E S-ie mamy zmiany kolorów. W ten sposób widzimy, że ładuje konsola obraz. Tutaj, jak widzicie, nie ma zmiany kolorów. Ekran się nie zmienia, nic się nie dzieje. Nie wiemy, czy konsola ładuje w tym momencie obraz. Możemy mieć tylko nadzieję, tak jak teraz, że załaduje ten obraz. Nie wiem, czemu tak jest. Powiem wam szczerze, nie, nie, nie mam pojęcia. O, uruchomię się, myślę, że nie działa. Yy, nie mam pojęcia, czemu tak jest, natomiast widzicie, działa, jest, śmiga. Ładowarki te też działają ok, także wszystko jest dobrze. Tak mi się wydaje. Ogólnie tej wersji Castlevanii to ja nie bardzo lubię. Tu jakaś dziewczyna, tu musimy gdzieś dojść. Yy, także no, jaka gra, to już jaka gra, taka gra. Bardzo dobra, uznawana za bardzo dobrą, natomiast nie, nie w moim typie za bardzo ta gierka jest. Natomiast działa, tak? Jest ok, działa, uruchamia się. Yy, teraz tak, Krzysio Kart ma też to do siebie, to jest takim minusem, lub ja o czymś zapomniałem. Dajcie znać, jeżeli o czymś zapomniałem. Yy, żeby zmienić grę, musimy wyłączyć konsolę. Nie możemy robić resetu, bo gdy robię reset, konsola automatycznie uruchomi ostatni wczytywany tytuł w, w pamięci kartridża, tak? E, muszę uruchomić po prostu ponownie konsolę. Jest to minus, no bo po co? Nie można było reset wciskać, no ale no, no, no tak po prostu jest.
Zatem wciskamy tak i widzicie, wciskam, wcisnę reset. Co zrobi teraz ten cartridge? Ten cartridge po prostu uruchomi mi ponownie grę. Jest, gra uruchomiona ponownie, jest. No niestety taki minus, muszę ją wyłączyć i włączyć, ale zmieniamy cartridge już ostatni raz. Daję na off i wpinam w konsolę Super Everdrive'a, czyli Everdrive'a do Super Nintendo. Odpowiedni slot, odpowiedni przełącznik. Uruchamiamy, proszę bardzo, zmieniam pada po raz ostatni już dziś. I czy to działa? Proszę bardzo. Oczywiście, że działa. I weźmiemy sobie U S A. U S A jest na samej górze. Tak, wchodzimy w katalog U S A i żeby było miło, to tym razem odpalimy sobie coś na szybko. Zobaczymy też, jak szybko ładuje, jak szybko ładuje tutaj obrazy, tak? Proszę bardzo, load. I tyle. Musi skasować, wiadomo, tak to jest też wcześniej, tak jest tutaj, tu nie ma znaczenia. Prędkość ładowania nie będzie inna. Zmieniłem kartę S D na SanDiska oryginalnego, jest ciut szybciej, delikatnie, ale to nie jest jakaś duża różnica. Natomiast jest, jest, jest. Proszę bardzo. Konami, uruchomiło się, działa. Działa. Działa i wydaje mi się bardzo dobrze. Oczywiście jaki jest y, Batman Returns, chyba wszyscy wiedzą, także no cóż, nie ma tutaj coś nad tym rozwodzić, nie wiadomo ile. Ważne, że działa. Tak? Tak jest. O, tu jest bicie, tu jest bicie. I teraz, tak jak mówiłem, ważne jest, żeby uruchamiać obrazy P A L, gdy konsola jest w trybie P A L i N T S C, gdy konsola jest w trybie N T S C. W przeciwnym wypadku może to się kaszanić, w przeciwnym wypadku może ciąć się obraz, mogą ciać się różne rzeczy, yy, dlatego tego trzeba pilnować, o tym trzeba pamiętać, tak? To jest yy, no, rzecz taka no ważna, żeby po prostu mieć to w pamięci. Natomiast gdy mamy, zmienimy, pokażę wam może, przeci-, nie wiem czy to zadziała tak, przełącznik z tyłu na proporcję ekranu. Proszę bardzo, tak wygląda obraz szesnaście na dziewięć, który według mojej opinii jest po prostu nie, nieodpowiedni do tego typu gier, bo no, rozciągany jest obraz, żeby wyglądało to ładnie, było wypełnione na naszym ekranie, prawnie, prawda, widescreen L C D nowym, jaki mamy tam w salonie, gdy sobie tą konsolę kupimy. To się mi nie zgadza, zatem z powrotem cztery na trzy, bardzo poprawny tym razem jest. Też jest fajne, bo proporcje ekranu mamy, możemy sobie ustawić w locie, jakie chcemy. Gdy ja na przykład przechwytuję gameplaye, to to po prostu działa mi tak jak należy. Nie muszę kombinować, zmieniać sobie w, podczas renderowania, składania całego filmu do kupy, żeby to wyglądało jakoś. Wszystko jest tak, jak powinno być. Reset? Czy reset zadziała? Proszę bardzo, reset działa. Reset powinien zadziałać bez żadnego ale, tak mi się wydaje. Jeżeli nie, to to się zepsuło. Działa dobrze. Zatem widzicie, tak to wszystko tutaj śmiga. Jest dobrze, na padach gra się mega wygodnie.
No i obsługa jest super. Oczywiście nie będą działać wszystkie obrazy, to nie jest kompatybilne w stu procentach, ale dużo, naprawdę dużo naszych ulubionych tytułów działa, także bez problemu. No i Everdrive'y, Japończyki, amerykańskie wersje, jak sobie założymy jakiś adapter, wszystko co tylko chcemy działa, także konsola jest naprawdę mega kompatybilna. I tyle w temacie. Okej, podsumowanie. Jak to podsumować? Zawsze ostatnimi czasy, przynajmniej, daję plusy i minusy. Jakie minusy? Może, gdyby tak na siłę, na siłę chcieć się przyczepić, to to, że H D M I daje rozmyty obraz. Ale to kto, co kto lubi. Mi to pasuje, mi to nie przeszkadza. siedemset dwadzieścia p z delikatnym rozmyciem jest spoko. Nie każdy musi lubić takie kanty ostre, tak? Piksele, każdy, że może policzyć piksele. Nie każdy to lubi. Jak dla mnie jest naprawdę spoko. Pierwsza klasa. Kompozyty dzisiaj nie testowaliśmy, bo po co testować kompozyt? On działa, także to nie, nie ma znaczenia. Natomiast tak, no minus to, że jest troszeczkę rozmazany obraz. Czy coś jeszcze? Powiem wam szczerze, nie, bo kompatybilność z grami jest duża. P A L N T S C, japońskie, amerykańskie z przejściówką, z Famicoma włożymy też, z N E S-a włożymy. No co tylko chcemy tak naprawdę, kompatybilność jest duża. Oczywiście będą gry, które nie będą działać. Też zależy wszystko od ładowarki, jakiej używamy, od kartridża. Wydaje mi się, że jednak kompatybilność może być bardzo duża. Mamy typowe bolączki N E S on a chip, o czym mówiłem w przypadku Mario. Pewnie jakieś tam będą też inne. Trzeba pilnować, żeby wy-, wybierać dobrą, e, dobry, dobry region, P A L albo N T S C, bo mogą się krzaczyć tam gry, mogą jakieś wywalać baboki graficzne. No to to jakby jest, no, to jest taką siłą rzeczy, tak? No bo to nie jest jakoś automatycznie przełączane, tak? Ale taki problem to jest chyba nie problem. Cała reszta to jest plus, wykonanie, pierwsza klasa, pady. Pady, powiem wam, są naprawdę bardzo, ale to bardzo dobre. Jakie one są wygodne. Naprawdę fajnie wykonane, znaczy no plastik, no plastik A B S twardy, twardy, ale jakie one są wygodne, pady są fajne, miękko działają, fajnie się na nich gra, konsola jest fajnie wykonana, konsola jest responsywna, fajnie działa, szybko działa, ładnie się to wszystko ładuje, ładnie ta dioda tutaj z boku świeci sobie, wszystko jest super, no ta kompatybilność kartridży, to wszystko, jak to jest, zostało wszystko wydane, jak to dostajemy, nie w jakimś takim kartonie ala odwal się z odzysku, tylko normalnie wiecie. Jeżeli chodzi o cenę, nie znam ceny teraz, podejrzewam, że coś około pięćset złotych, między czterysta a pięćset złotych, ja ją kupiłem za niecałe trzysta złotych na O L X-ie gdzieś wyrwałem, może była używana, nie wiem, ale jest jak nowa, była zapakowana jak nowa, także proszę bardzo, kupiłem ją na O L X-ie za trzysta złotych, można. Jeżeli ktoś szuka takiego sprzętu, polecam, bo nie zawiedzie się, jest naprawdę mega. Na pewno o tym już wiecie, bo recenzje tych sprzętów były już, nie jeden to robił. Ja tutaj nie odkrywam Ameryki, są inne wersje, są na inne kartridże, na inne konsole, na więcej kartridży, retrony piątki są i tak dalej. Jest tego cała masa. Jeżeli ktoś potrzebuje tylko tego, co tutaj dzisiaj recenzuję, proszę bardzo, polecam. Nie zawiedzie się, będzie zadowolony, naprawdę, naprawdę, naprawdę. Zasilanie, no trzeba mieć własny zasilacz, jeżeli, jeżeli chcemy, żeby to miało ręce i nogi. Jeżeli nie zapewnimy dobrego zasilacza, może się krzaczyć grafika. Trzeba o tym pamiętać. Zwykłe U S B z telewizora albo skądś tam z komputera może nie wystarczyć, jeżeli chodzi o zasilanie. Trzeba to mieć w pamięci, że jeżeli coś się dzieje, to nie obarczajcie winą sprzętu. Zmieńcie najpierw zasilacz na dobry.
Może się okazać, że będzie wtedy dobrze. Dziękuję Ci bardzo, synu, za to, że pożyczyłeś mi tę konsolę. Olo dostał tę konsolę od nas, ode mnie, od Agnieszki na urodziny. Szóste swoje urodziny, a ja pożyczyłem tą konsolę od niego, żeby zrobić dla Was ten film. Za chwilę robimy live'a z tej konsoli jeszcze, żeby było śmiesznie, a później wraca do mojego syna, który ostatnimi czasy uwielbia grać w co? W Arkanoid. Naprawdę uwielbia grać. Wersja Super Nintendo, Do It Again. Arkanoid Do It Again. Polecam, fajna gra, tak a propos. Także Olo, dziękuję Ci bardzo, przyjacielu mój kochany, dziękuję Ci bardzo za pożyczenie tej konsoli na testy, dzięki czemu mogliśmy wszyscy ją obejrzeć. Wam wszystkim dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pozdrawiam Was, Penchard, i do następnego. Trzymajcie się. Cześć!